Powiedz mi, gdzie jest twój tatuś?
Co to jest tatuś?
Biedne dziecko. Moja ty, moja kochana.
Ptaszki, ptaszki, nie wiecie, co to tatuś. Co one wam zrobiły? Tatuś, to on.
Siostro, proszę zabrać te dzieci. Ależ proszę nie dyskutować.
Dla was tatuś.
Juniorki parami za mną. Idziemy.
Odebrano mi rodziców. Biedne dzieci.
Proszę za mną.
Max, nie znają pojęcia ojciec. Apokalipsa.
Parlament Europejski przyjął rezolucję w sprawie strategii równości płci. Dokument deklaruje równość, ale skupia się niemal wyłącznie na problemach kobiet, pomijając kluczowe obszary, w których nierówności dotykają także chłopców i mężczyzn, w tym kwestii ojcostwa. Przyłącz się do naszych działań, jeśli nie chcesz takiej przyszłości. Link w opisie. Strajk Ojców Online.